Analiza ezoterycznych znaczeń piosenki Taylor Swift, Willow. Witajcie w magicznym świecie Taylor Swift. Dziś przyjrzymy się piosence Willow, utworowi, który przenosi nas w świat zaklęć, miłości i duchowych więzi. Czy to tylko romantyczna opowieść, czy może coś więcej? Zapraszam na podróż przez symbole, magię i ezoteryczne znaczenia. Kontekst i inspiracje. Willow to piosenka z albumu Evermore, który Taylor Swift nazywała swoją eksploracją magii i folkloru. Tytułowa wierzba to nie tylko drzewo. W ezoteryce symbolizuje ona elastyczność, intuicję i połączenie z duchowym światem. Czy Taylor opowiada tu o miłości, czy o czymś głębszym, o więzi, która przekracza granice czasu i przestrzeni? Fragment piosenki I'm like the water when your ship rolled in the night, road of suffrage, but you cut through like a kind. Nie wiem, pewnie połamałem język na tym. Woda symbolizuje emocje, podświadomości, przemiany i statek, który przecina fale, to metafora kogoś, kto potrafi dotrzeć do głębi naszej duszy. Czy to przypadek, że Taylor porównuje siebie do wody, a ukochanego do statku? W ezoteryce takie połączenie często symbolizuje duchowe spotkanie dwóch dusz. Ezoteryczne symbole w tekście. Przyjrzyjmy się tekstowi bliżej. Life was a willow and bent reed to you wind. Wierzba, która zgina się pod wiatrem, to symbol poddania się sile większej niż my sami. W ezoteryce wiatr często reprezentuje zmianę, duchowy przewiew, który prowadzi nas do transformacji. Czy Taylor mówi tu o miłości, która zmienia jej życie? Fragment piosenki The more that you say, the less I know, wherever you stay, I follow. To nie tylko wyznanie oddania, w ezoteryce podążanie za kimś może symbolizować duchową podróż, w której jedna dusza prowadzi drugą przez labirynt doświadczeń. Czy Taylor opisuje tu relację, która jest nie tylko romantyczna, ale także duchowa? Muzyka jako narzędzie magii. Ale Willow to nie tylko słowa, to także muzyka, która wprowadza nas w stan magicznej zadumy. Delikatne aranżacje, eteryczny głos Day Taylor, pulsujący rytm to jak zaklęcie, które przenosi nas w inny wymiar. Przysłuchając tej piosenki, czuję się, jak granica między rzeczywistością a magią się zaciera. Fragment piosenki Wait for the Signal and I Meet After Dark. Ciemność w ezoteryce symbolizuje tajemnicę, ale także przestrzeń, w której rodzi się nowe. Czy Taylor zaprasza nas do spotkania w świecie, gdzie miłość i magia są jednym?
Podsumowanie. Willow to więcej niż piosenka o miłości. To opowieść o duchowej więzi, o magii, która łączy duszę i o transformacji, która rodzi się z poddania się sile większej niż my sami. Dziś poznaliśmy ezoteryczne sekrety tego utworu. A teraz włączcie Willow, zamknijcie oczy i pozwólcie, by muzyka prowadziła was przez waszą własną magiczną podróż.